Serdecznie witamy wszystkich w kolejnym wydaniu naszej szkolnej telewizji. Dzisiejsze wydanie poprowadzi Justyna.
Sylwia. Wycieczka do Ustronia. W czerwcu odbyła się wycieczka do Ustronia dla najzdolniejszych uczniów naszej gminy. Z naszej szkoły byli to Gabriela Gronowicz, Marzena Rzeszutko, Ewa Majkut, Tomasz Czapla, Marta Gardian oraz Paulina Cichoń. W ciągu czterech dni zwiedzili Równicę, Baranią Górę, Czantorię oraz skocznię imienia Adama Małysza. Dodatkową atrakcją było spotkanie aktora Piotra Adamczyka oraz skoczka Adama Małysza. Wycieczka do Warszawy. W dniach piętnastego szesnastego wrzesień dla klas drugich i trzecich gimnazjum została zorganizowana wycieczka do Warszawy. Zwiedzili oni Starówkę, Muzeum Chopina, Grób Nieznanego Żołnierza, Bibliotekę Uniwersytecką, Muzeum Powstania Warszawskiego oraz Pałac w Wilanowie. Wycieczkę zorganizowała pani Halina Sobuś, a opiekunami byli pani Bożena Szczepanik, pan Jerzy Niemczyk oraz Adam Kniaziewicz.
Samorząd uczniowski. Jak co roku w naszej szkole odbyły się wybory do samorządu uczniowskiego. Każdy z uczniów mógł oddać jeden głos na wybranego przez siebie kandydata. A oto jak przedstawiają się wyniki. Przewodnicząca Aleksandra Heliniak, klasa trzecia A. Zastępca przewodniczącej Sylwia Międlar, klasa trzecia B. Sekretarz Aleksandra Wnęk, klasa pierwsza A. Skarbnik Dominik Baj, klasa pierwsza B. Członkami samorządu zostali Gabriela Gronowicz, klasa trzecia A oraz Szymon Niemcy, Niemczyk, klasa druga C.
Stypendium wójta. Wójt gminy Leżajsk Mieczysław Tołpa wręczył najzdolniejszym uczniom z naszej szkoły stypendia. Otrzymały je Gabriela Gronowicz oraz Marzena Rzeszutko. Wszystkim nagrodzonym serdecznie gratulujemy. Samorząd uczniowski tradycyjnie już zorganizował wieczorek zapoznawczy dla naszych kociaków. Na początku odbyły się różne zabawy, a później dyskoteka. Cała impreza przebiegła w miłej i sympatycznej atmosferze.
Święto Edukacji Narodowej. Dnia trzynastego października dwa tysiące dziesiątego roku w Zespole Szkół w Wierzchowicach odbyła się akademia związana ze Świętem Edukacji Narodowej. Na tą uroczystość została zaproszona cała społeczność szkolna. Przedstawiciele klas czwartej B podstawowej oraz trzeciej A gimnazjum pod przewodnictwem pani Grażyny Małek oraz pani Ewy Kniaziewicz podziękowali za trud wkładany w ich wykształcenie. Była to również wspaniała okazja do wręczenia nauczycielom wyróżnień za ich pracę i osiągnięcia dydaktyczno-wychowawcze.
Wtorki, nie tylko we wtorek. Życzenia gorące, bo z serca płynące. Bądźcie i rządźcie nam sprawiedliwie, byśmy musieli się uczyć uczciwie. Cierpliwie znoście nasze grymasy, kciuki trzymajcie za wszystkie klasy.
Na świecie liczą się mądrzy ludzie, tacy, co wiedzą wszystko. To prawda, ale jest jedna sprawa, o którą Chciałam spytać.
Być dobrym dla innym. Czy pamiętaliście, żeby w sobotę i w niedzielę zrobić jakiś dobry uczynek? Kto sprawił radość innym swoim postępowaniem?
Ja pamiętałem. W sobotę pojechałem do babci i babcia bardzo się ucieszyła. W niedzielę wyjechałem od babci i babcia jeszcze bardziej się ucieszyła.
Ja też pamiętałem. Puszczyłem mojego sąsiada psem.
Przecież to nie był dobry uczynek.
Jak to nie? Dzięki temu, co zrobiłem, sąsiad zdążył na autobus.
Powiedzcie mi, jaki jest wasz ulubiony święty?
Święty Mikołaj.
Pewnie dlatego, że...
Dziękujemy za uwagę, zapraszamy wszystkich na kolejne wydanie naszej szkolnej telewizji.